Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem września.
Tak, już zaraz będziemy nagrywać pewnie podsumowanie października, ale najpierw czeka nas jeszcze nadrobienie września, bo nie było kiedy. I zacznijmy. Pierwsza książka przeczytana we wrześniu, nie chronologicznie, ale jedna z to
Horologium, czyli Dom Niezwykłych Zegarów.
czyli Dom Niezwykłych Zegarów.
Z każdym kolejnym jakby rozdziałem działo się, w sensie czytam rozdział, spodziewam się, że dalej będzie coś takiego, a w kolejnym rozdziale się dzieje coś innego. I tak miałam z każdym rozdziałem. Działo się w nim zupełnie coś innego, niż się spodziewałam. Fajna była ta książka. Naprawdę tak podobało mi się też to, jak się skończyła, to, o co chodziło w całej historii.
Okej, to może powiedzmy, bo jak na razie wy nie wiecie jeszcze, o czym w ogóle jest książka. Tak jak można się domyślać po podtytule Dom Niezwykłych Zegarów, jest to takie niezwykłe miejsce zrzeszające, no właśnie, niezwykłych, czyli takich ludzi z różnymi mocami. Każdy z nich ma jakąś nadprzyrodzoną umiejętność. I mamy tutaj, klamrą jest, w ogóle klimat tej opowieści jest taki baśniowy. Trochę tak jak są pisane baśnie. I klamrą dla opowieści jest to, czego dowiadujemy się już na pierwszych stronach, czyli że jakaś czarownica ukryła w czyimś sercu jakiś kluczyk do czegoś. No i właśnie, co się wydarzy, kiedy ludzie się o tym dowiedzą? Można się domyślać, a można przeczytać w horologium. Co byś dodała? <clears throat>
Też bardzo dobrze jest ukazane, bardzo dobrze. To nie jest dobre, ale tak mocno jest ukazane to, jak ludzie na to zareagowali. I mnie to przeraża trochę.
Ale tak to wygląda trochę w rzeczywistości również. Słuchajcie, to jest książka ulubionej chyba autorki Mii, autorki o Księżycu z komina domu na wzgórzu, Szmaragdowej Ważki, albumu z emocjami. No wszystkie te książki się mi podobały. I teraz powiedz, jak podobała ci się ta w odniesieniu do reszty. Jest zupełnie inna.
Tak.
Przez tą baśniowość właśnie. <clears throat>
Ciężko mi je właśnie porównać przez to, że są inne, natomiast no wszystkie mi się podobały bardzo.
Tak, tamte są bardziej obyczajówkowe. Tutaj no, jest to taka współczesna baśń, więc ten klimat jest zupełnie inny, ale mamy to przesłanie, które jest charakterystyczne chyba dla utworów autorki.
Ja ogólnie wolę bardziej styl tamtych pozycji, natomiast ta też mi się bardzo podobała.
Okej. Mopsik, który chciał zostać króliczkiem.
Króliczkiem.
I to jest seria, do której, to jest drugi tom serii. Pierwszy to Mopsik, który chciał zostać jednorożcem. I wróciłyśmy do tej serii po chyba 4 latach, czy 3, 4, 4. <coughs> I słuchajcie, no mnie się drugi tom również bardzo podobał.
Mnie też się podobał, natomiast był troszkę, troszkę, troszkę przykry.
Bo już pierwszy mnie oczarował. Tak, ale to są książeczki, takie, wiecie, one są wydane troszkę podobnie do serii, nawet bardzo podobnie do serii Zaopiekuj się mną, ale są dużo lepiej napisane, mają fajne przesłanie, świetnie ujęty problem i te pozycje ja bym polecała dzieciom, które się spodziewają lub niedawno pojawiło się w ich życiu rodzeństwo na przykład. Myślę, że tak.
Tak.
No poza tym Peggy jest uroczym pieskiem
Mhm.
i taką fajną bohaterką. Widzimy tu sytuację z perspektywy pieska i troszkę innych bohaterów również.
Ale też fajnie, ponieważ są tutaj tomy na każdą okazję, więc można czytać sobie Halloweenową w Halloween, wielkanocną na Wielkanoc.
Mhm. Tak. Ja polecam bardzo.
Ja też.
Fajne przesłanie, urocza, bardzo szybka do przeczytania, łatwa, lekka i przyjemna, a przy tym coś wnosząca pozycja. Panda na progu. Mija jest fanką pand, dlatego ta książka się u nas pojawiła.
Tak, dlatego ta książka... Mhm.
I mamy tu opowieść o pandzie, która ucieka z zoo.
Pandzie, która ucieka z zoo.
Dlaczego? No to już przeczytajcie. Gdzie trafia również, ale jej losy splatają się z pewną rodziną i z tym was zostawię.
No, bardzo mi się ta książka spodobała. Była taka słodziutka. <coughs> Natomiast nie spodziewałam się tego po niej. Tak myślałam, że to będzie o jakiejś pandzie, która przychodzi do ludzi.
Ja po ilustracjach się spodziewałam, że będzie zabawnie. Natomiast zobaczcie sobie, ile tych ilustracji jest. Troszkę się tam ich pojawia. Warto też wspomnieć, że nasza panda jest fanką Mary Poppins. I to tutaj też mamy zaznaczone kilkukrotnie w różnych sytuacjach.
Tak.
Jest zabawnie, uroczo i taka również lekka do przeczytania.
Pozycja. Kolejna autorka, którą uwielbiamy, i to jest książka pani Marty Guśniowskiej o Fredce, która dała się porwać wiatrowi.
Zdecydowanie dla młodszych. Natomiast przede wszystkim ilustracje boskie. Śliczne są te ilustracje.
Tak, to jest jedna z moich ulubionych ilustratorek, pani Marta Kurczewska, która również ilustrowała na przykład moją pierwszą mitologię w tej wersji, którą my mamy. Więc tak, bardzo mnie ujmują te ilustracje. O, pokażę Wam na przykład tutaj.
Natomiast sama opowieść jest interesująca, natomiast no trochę jednak dla młodszych już.
Ja bym nie do końca tak powiedziała. Ona jest wydana jak dla młodszych, ale czy historia jest jak dla młodszych?
No właśnie
Ja bym tego nie powiedziała, dlatego że w wielu opowieściach i w tej również, tej autorki, bohaterowie gdzieś tam starają się funkcjonować z jakimiś albo trudnościami, albo zaburzeniami różnie. To tutaj, tak jak w A niech to gęś kopnie mamy depresję, w Marwinie Marwin miał i takie zaburzenia jakieś lękowe i wiecie, czekał na śmierć ogólnie. Tutaj Fredka również ma zaburzenia lękowe, ona się boi wszystkiego. I do tego stopnia, że nie ma żadnych znajomych, nie wychodzi z domu, no po prostu boi się wszystkiego, wszystkich. No i coś się musi wydarzyć, żeby pojawiła się nam fabuła i faktycznie tak się dzieje. A co i jak Fredka sobie z tym pomalutku, małymi kroczkami radzi, to sami zobaczcie. Ja wcale nie uważam, że dla młodszych. Uważam, że nawet dla dorosłych będzie to fajna pozycja do przeczytania. Skończyłyśmy trylogię, a właściwie jedną książkę podzieloną na 3 tomy Emma wchodzi do lasu. Jak wrażenia? Bardzo długo czytałyśmy te 3 tomy łącznie. I nie dlatego, że nam się nie podobało.
troszkę się dłużyło.
Momentami tak, ale też to jest taka książka, przy której trochę się zostaje z taką refleksją, ją się czyta powoli, po prostu. I o ile pierwszy tom gdzieś tam połknęłyśmy od razu właściwie, o tyle dwa kolejne już tak nam wolniej szły faktycznie. I mnie, i tobie.
I pierwszy tom chyba podobał mi się najbardziej.
Mhm.
Bo
Tutaj ilustracji brak.
myślę, że mogę zdradzić, że to jest podróż.
Mhm. Ale bardziej w głąb siebie.
Tak. No i w pierwszym tomie jest początek tej podróży, w drugiej kontynuacja, no i w trzeciej rozwiązanie i...
Nie tylko do lasu. Tak.
No i ja się, zaczynając ten trzeci tom, myślałam, że się dowiemy, co tam wszystkiego, co tam się stało i tak dalej. I faktycznie się dowiedziałyśmy, ale mnie to tak nie przyciągnęło, jak myślałam.
Bo to nie jest najistotniejsze w tej opowieści. Właśnie ta droga jest najistotniejsza. Powiem tak, mnie pierwsza część zaintrygowała i dlatego ją pochłonęłam właściwie. W drugiej już wiedziałam, czego się spodziewać, więc gdzieś tam wolniej mi to schodziło. My miałyśmy takie po prostu przestoje. <clears throat> Jak już czytałyśmy, to czytałyśmy i nam się podobało, ale no, nie było to tak cały czas czytane. Nie wiem, jakoś tak zakończenie, mówię, ono nie jest tu najistotniejsze, bo to nie jest zakończenie, które was zaskoczy czy zrobi wow. Nie o to tu chodzi.
No tak. Natomiast ja się trochę czekałam na to, żeby się dowiedzieć paru rzeczy, a się ich nie dowiedziałam, albo dostałam je tak po części.
Okej. Ciekawe. To możemy sobie jeszcze potem spoilerowo podyskutować. To jest opowieść, która ma kilka płaszczyzn i jest ta dosłowna, że Emma dosłownie wchodzi do pewnego lasu i dosłownie dzieją się pewne rzeczy. Natomiast wszystkie te dziejące się rzeczy, te postaci, to czego Emma się uczy i tak dalej, są również metaforą. I czytelnik razem z Emmą podróżuje w głąb siebie, żeby lepiej siebie poznać i bardziej połączyć się z naturą, z otoczeniem. Kolejna ogromna książka. O rety, Przyroda świata.
Przyroda świata. Ja bym chciała może zacząć od pokazania jednej dowolnej strony,
Dobrze, już, już.
jak to wygląda. I teraz tak.
Mhm.
Co mnie zachwyciło w tej książce, to są dialogi między bohaterami, między zwierzętami. Są świetne.
Okej.
Naprawdę mi się podobały. Ale książka jest tak. U góry jest napisane, co to za miejsce.
Mhm. O tutaj.
Jest krótki opis.
No mów, mów. Ja będę pokazywać.
I chmurki kolorowe. W chmurkach kolorowych jest opis danej rośliny lub zwierzaka, a w białych są dialogi między nimi. I to się ciężko czyta tak po kolei, a ja to tak czytałam, więc troszkę ciężko się to tak <clears throat> czyta.
Tak,
Natomiast jest ciekawe i prześmieszne są scenki. No mnie się bardzo podobało. Troszkę mi się ciężko, trochę mnie wkurzała ta książka, ponieważ ciężko mi się ją czytało.
Natomiast ja nie jestem w stanie czytać takich książek. Raz, że rozsypanka powoduje, że ja się totalnie gubię i to nie jest dla mnie. Ja nie wiem, co już przeczytałam, czego nie przeczytałam i tak dalej.
Mam tak samo. A potem weszłam w taki tryb, że jadę po kolei.
Ja się staram jechać po kolei, ale to tak nie do końca działa, bo one są na tej samej wysokości, albo jak próbowałam, nie wiem, od lewej do prawej, to też tak nie do końca się da, bo jest po kilka... No, mniejsza z tym. W każdym razie nie lubię rozsypanek, to raz.
Ja też.
Dwa, mnie jakoś specjalnie nie bawiły te dialogi. Ja podkreślę, że ja tylko zaczęłam tę książkę, więc być może później się pojawia coś zabawniejszego.
A mi się podobały. Mi one... Przez nie mi się chciało dalej czytać.
Po trzecie, jeśli o mnie chodzi, to ja nic nie zapamiętam z tak podanej wiedzy, ponieważ
Ja też. No.
to są, wiecie, część z tego jest oczywista i znana, ale część nie. I można by się dużo tutaj nauczyć. Natomiast to są takie krótkie wstawki, takie o, i no zupełnie mi jakby to nie na mój mózg. Nie, ja bym musiała mieć to chyba jednak uporządkowane wszystko.
Ja też.
Ja jestem tabelkowa na przykład. Bardzo tak, o, tak, to ja wszystko zrozumiem, nie?
A ja bym wolała na przykład, że jest nawet taki sam obrazek i jest tekst, na przykład kolorami zaznaczone w tekście, ale tekst jest tak zwyczajnie napisany, kolorami, żebym mogła sobie na obrazku odszukać, które to jest zwierzę.
I jeszcze jedna rzecz, którą Wam pokażę.
To, o którym czytam. To by było...
Zobaczcie, często jest tak, że te elementy obrazka, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, są tak malutkie, że od tych chmurek są takie strzałki, żeby w ogóle to zobaczyć. Widzicie? I no, to nie jest forma książki, którą ja polubię. Natomiast co bardzo czuć w tej książce, że ona jest, w pozytywnym sensie to mówię, pisana przez zakręceńca i dla zakręceńców. W sensie ktoś, kto jest fascynatem biologii czy przyrody, znajdzie tutaj dużo dla siebie i to jest dla takich ludzi pisana książka. Dla dzieci, które się fascynują tym faktycznie i one pochłoną tę książkę, jestem przekonana.
Tak.
I czuć, że autor również gdzieś tam bardzo lubi te klimaty i że jest to jakaś zajawka na życie. Zresztą miałam okazję też być na spotkaniu autorskim z autorem tej książki i faktycznie świetnie się go słucha. I zdecydowanie wolę słuchać. W tej formie było mi dużo łatwiej przyswoić i bardzo dużo się dowiedziałam, niż czytać rozsypanki.
Tak.
No niestety to po prostu nie jest dla mnie. Jeśli dla Was jest okej, to w porządku, to naprawdę można się dużo z tej pozycji dowiedzieć.
Tak, ale książka jest świetna.
I przejdźmy do książek, które mamy tylko w formie zdjęć. Przeczytałyśmy Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai, Tajemnica Pływalni. <clears throat>
To jest, bo ja dużo tych tomów czytałam, natomiast to jest chyba pierwszy tom, w którym nie spodziewałam się rozwiązania,
No, serio?
ale nie, że w ogóle, tylko części, bo tam było dużo oddzielnych rozwiązań, bo każdy coś innego zrobił.
No ja się spodziewałam.
Części się nie spodziewałam.
Ja się spodziewałam tego rozwiązania, natomiast jest to jeden z tomów, który podobał mi się trochę bardziej. Ja nie jestem fanką serii, ale niektóre są takie przyjemniejsze po prostu te tomy, sensowniejsze.
Mnie też, mnie też.
Królik i Misia Kupa Marzeń, czyli najnowszy tom, który się pojawił i od razu po niego sięgnęłyśmy. No i jak?
Trochę obrzydliwie,
Tak, mamy tutaj fekalia, mamy ten humor. Jak na razie tylko jedna część tej serii mi się naprawdę podobała, tak podobała, podobała i było to Utrapienie królika.
bo nie było o kupie.
Natomiast pozostałe części, wiecie, one są urocze, mają śliczne ilustracje, łatwo, lekko, przyjemnie się je czyta, natomiast nie pałam miłością do tej serii.
Prześliczne, no. Ja mam dokładnie tak samo, natomiast troszkę ta książka, jak doszło co do czego, to mnie tak... Ponieważ no, nie było przyjemne, zwłaszcza oglądanie tego. Ale zakończenia są zawsze śliczne.
Tak, podtytuł Kupa Marzeń wiele mówi. Jak już przeczytacie ten tom, to wiecie dlaczego. No.
Te zakończenia są <clears throat> fajne. Bardzo mi się podobają zakończenia. Są mądre.
Ogólnie tutaj mamy tego rodzaju problem, że nasze zwierzaki budzą się ze snu. No i widzą, że trzeba posprzątać, bo przez zimę, jak śnieg stopniał, wszędzie pojawiło się dużo odchodów. Coś trzeba z nimi zrobić. No i znając bohaterów, możecie się domyślać, kto w jaki sposób tutaj stara się postąpić. I ostatnia książka przeczytana we wrześniu, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałyśmy, to Klub Opiekunek, świetny pomysł Christie.
Podobała mi się ta książka. Naprawdę. Wbrew pozorom, bo ta okładka jest taka cukierkowa i też ja się spodziewałam po książce takiego tam nic specjalnego, ale mi się naprawdę ta książka podobała.
Cukierkowa. Dziecinna. A ja się spodziewałam, że tobie się spodoba. <clears throat> Mamy tutaj cztery dziewczyny, mniej więcej w wieku mi, które zakładają taki klub opiekunek polegający na tym, że żeby ludzie, którzy szukają opiekunki, nie dzwonili po znajomych i nie pytali każdego, to mogą zadzwonić do tego klubu i one już którąś z nich wyznaczą do tego, żeby się danym zleceniem zajęła. Więc taką spółkę, powiedzmy, zakładają. Mnie podobało się średnio, jakby można było się spodziewać.
Ale chętnie bym zobaczyła to w wersji filmu.
Jest chyba serial jakiś, no bo jest tutaj nawet wklejka na okładce.
Chętnie bym zobaczyła ten film.
Ale to ogólnie, czego ja nie wiedziałam, jest stara seria wydana ponownie.
Napisana nowa wersja?
Wcześniej było inne tłumaczenie chyba, bo było Wspaniały pomysł Christie, czy coś takiego. I są inne okładki takie. Nie wiem, kiedy to było wydawane, ale okładki są takie w stylu lat 80., 90., tak przełomu. <coughs> Bym powiedziała. No i to była taka książka, która na mnie wrażenia nie zrobiła, bo dokładnie tego się po niej spodziewałam i no nie jest to tematyka jakaś bardzo dla mnie, ale w twoim wieku pewnie bym ją lubiła.
A ja trochę czego innego.
Albo trochę wcześniej może. Więc no, domyślam się, że będziesz chciała kolejne.
Ale nie byłam...
Fajny jest ten motyw prywatnego życia dziewczyn.
Tak, ale bardzo ta książka no, jest naiwna, ponieważ nikt raczej by nie zostawił obcej
Tylko że to nie są
dwunastolatce. No część osób jest.
obcy ludzie, nie?
Część jest.
Część tak, ale no dobra, nie, bo zaspoileruję, no właśnie.
<laughs> Tak. Ale no nie wiem. Nie wiem, czy bym na przykład jakbym miała zostać sama z takim malutkim dzieckiem, a jakby coś się stało. Kto za to odpowiada?
No odpowiada zawsze dorosły, nie? Bo na tym to polega.
No właśnie, i w tym rzecz.
Tak, bo Mija lubi się zajmować małymi dziećmi, natomiast faktycznie, no wiecie, jeśli dziecko zajmuje się dzieckiem, no to i tak dorosły ponosi tę odpowiedzialność, gdyby coś się wydarzyło. A przecież, wiesz, to tak samo pod opieką dorosłego też się może coś dziecku stać.
Dokładnie.
Zawsze może. Pod opieką rodzica również, w każdej sekundzie.
To prawda.
Więc to zawsze jest jakieś tam ryzyko, nie? Branie odpowiedzialności za kogoś, za życie czyjeś. No nic. Tym akcentem się z wami pożegnamy. Dajcie znać, co czytaliście we wrześniu i może teraz w październiku również. Co tam najfajniejszego udało wam się ostatnio ustrzelić. A może nabyliście jakieś fajne książki? Dawajcie znać w komentarzach, a my się żegnamy. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie. Pa!